Zapraszamy na nasz raport piłkarski, a w nim skrót i analiza meczu Radomiaka Radom z Rozwojem Katowice. Oprócz tego powiemy o zremisowanym pojedynku Broni Radom ze Spartą Jazgarzew. Z naszą kamerą byliśmy także na meczu LKS Promna Mazur Karczew. Nie zabraknie również wywiadów i komentarzy trenerów oraz zawodników. Zapraszamy! Sobota, godzina 17, stadion przy ulicy Narutowicza 9. Radomiak podejmował Rozwój Katowice. Przed tym meczem goście ze Śląska zajmowali przedostatnie miejsce w lidze, odnosząc tylko 4 zwycięstwa. Faworytem spotkania byli Zieloni, którzy z dużą przewagą zadomowili się w pierwszej trójce tabeli, która gwarantuje awans na zaplecze Ekstraklasy. Przed pierwszym gwizdkiem sędziego Piotra Łęgosza miła uroczystość. Upominki z okazji urodzin odebrała legenda klubu Zdzisław Radulski. Kibice, którzy liczyli na to, że Radomiak od pierwszych minut będzie dominował nad niżej notowanym rywalem, nieco się zawiedli. A to dlatego, że to goście lepiej wymieniali piłkę i stwarzali sobie sytuacje po rzutach wolnych. Przykładem tego mogą być sytuacje z czwartej oraz siódmej minuty. W 10. minucie piłkę w środku pola przejął Kamil Kościelny. Dobre podanie od Leandro otrzymał ponownie Kamil Kościelny, jednak tej doskonałej sytuacji nie udało się wykorzystać. 3 minuty później Zieloni dobrze wykonali rzut wolny, ale piłki nie udało się wpakować do bramki. W 15. minucie po tym wyrzucie z autu nieco zaspała defensywa Radomiaka, jednak na posterunku był Adrian Szady, który wybił piłkę poza boisko. Co może zaskakiwać, to nie Radomiak, a Rozwój dłuższymi fragmentami prowadził grę i atakował. Zieloni próbowali zaskoczyć rywali z kontry, ale tak jak w 18. minucie zabrakło ostatniego dokładnego podania. Z kolei w 27. minucie po kolejnej kontrze strzał Kamila Cupriaka obronił Bartosz Gocyk, bramkarz Rozwoju Katowice. W 28. minucie Radomiak wykonywał rzut wolny, jednak ten strzał Bartosza Sulkowskiego trafił wprost w mur. W 31. minucie żółtą kartkę otrzymał obrońca Radomiaka Mateusz Spychała. Upomnienie jak najbardziej słuszne, a wyprzedzając nieco wydarzenia na boisku, to przewinienie będzie miało swoje konsekwencje. Po faulu Rozwój wykonał rzut wolny, a ten strzał piłkarza z Katowic z trudem obronił Adrian Szady.
W 42 minucie Zieloni stworzyli sobie najlepszą sytuację do strzelenia gola w pierwszej połowie. W środku boiska piłkę przejął Leandro i zagrał idealnie do Pawła Tarnowskiego. Michał Czekaj nieco spowolnił bieg Tarnowskiego, dlatego też i ten strzał nie był zbyt mocny i precyzyjny i piłkę zdołał ostatecznie złapać Bartosz Gocyk. Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem. W drugiej odsłonie w 48 minucie bramkarza gości z dystansu próbował zaskoczyć Paweł Tarnowski. 60 sekund później do interwencji po rzucie rożnym dla Rozwoju został zmuszony Adrian Szady. W 56 minucie ostatnie ostrzeżenie dla Radomiaka ze strony Rozwoju. Wycofanie piłki przed pole karne, strzał i cudowna parada Adriana Szadego. Chwilę po tej akcji zespół z Katowic rozegrał krótko rzut rożny. Dośrodkowanie w pole karne, za późno zareagował Michał Grudniewski, a piłkę do bramki wpakował Sebastian Murawski.
Nieoczekiwanie Rozwój Katowice w 57 minucie tego spotkania wychodzi na prowadzenie.
W 58 minucie oszołomiony nieco zespół Radomiaka pozwolił gościom z Katowic na oddanie kolejnego groźnego strzału. Od 59 minuty Radomiak grał już w 10. Po wybiciu piłki przez Michała Czekaja doszło do nieporozumienia między obrońcami Radomiaka, a w przypadkowej sytuacji Dawid Przezak został sfaulowany przez Mateusza Spychałę, który został ukarany drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartką. Z upływem czasu graczom Radomiaka zaczynały puszczać nerwy. W 65 minucie zupełnie niepotrzebnie żółty kartonik zobaczył Mathieu Bęba. Doszło jeszcze do przepychanek na boisku. Po chwili Bęba opuścił boisko, a jego miejsce zajął Dawid Kwiek. Można się domyślać, że ta zmiana miała nie dopuścić do tego, aby Zieloni kończyli ten mecz w 9. Jednak to się nie udało, a prawdziwym antybohaterem sobotniego meczu został Dawid Kwiek, ale to za chwilę. Przez kolejne minuty Radomiak próbował atakować, ale goście mądrze wycofali się na swoją połowę, oddalali grę od własnego pola karnego i kradli cenne sekundy. Do tego jeszcze co jakiś czas dochodziło do takich oto popisów. To zachowanie Leandro zupełnie niepotrzebne. W 86 minucie piłkarze Radomiaka domagali się odgwizdania rzutu karnego. Po obejrzeniu kilka razy powtórek wydaje nam się, że jednak sędzia podjął słuszną decyzję, nie dyktując jedenastki. W doliczonym czasie gry bramkę strzałem głową próbował zdobyć Kamil Kościelny, ale piłkę bez trudu obronił Bartosz Gocyk. Ostatnia minuta doliczonego czasu gry i pseudopopis Dawida Kwieka. Najprawdopodobniej Kwiek zapomniał, że nie jest na zabawie w remizie strażackiej, a na boisku. Krótkie rozegranie rzutu rożnego ze strony Rozwoju i agresywny atak ciałem Kwieka, a później minimum dwa kopnięcia rywala. Skutek tego zagrania oczywisty. Czerwona kartka i do końca meczu gra w dziewiątkę. Co miał w głowie Dawid Kwiek w tej sytuacji? Najprawdopodobniej nic. Trudno zrozumieć, jak tak doświadczony piłkarz może zdecydować się na tak bezmyślne i co tu dużo mówić, chamskie zachowanie. Po chwili sędzia zakończył mecz i porażka Zielonych stała się faktem. A tak podczas konferencji prasowej sobotni mecz podsumowali Tadeusz Krawiec, trener Rozwoju Katowice, oraz Werner Liczka, szkoleniowiec Radomiaka Radom.
Myślę, że ten wynik jest niespodzianką.
Ale tak naprawdę my tutaj przyjechaliśmy po 3 punkty, cel ten zrealizowaliśmy. Zdawaliśmy sobie sprawę, że Radomiak będzie drużyną, która będzie dominowała, będzie miała sytuację. Jednak przy odrobinie szczęścia udało nam się tutaj zdobyć 3 punkty. Chciałbym pochwalić moją drużynę przede wszystkim za serce do walki, za zaangażowanie, ambicje, a myślę do tego dołożyli jeszcze umiejętności piłkarskie, które mają i z tego wszystkiego wyszło nam tak naprawdę to, że wyjeżdżamy tutaj z tego bardzo trudnego terenu z 3 punktami, a myślę dla drużyny Rozwoju, która tak naprawdę walczy o utrzymanie, jest to po prostu bezcenny wynik.
Mógł to być bardzo dobry mecz i z naszej strony, ale tam nie był spełniony pierwszy podstawowy warunek dzisiaj, to jest, że jsme zostawili głowu w szatni. To znaczy, że zbytnie skupieni, że musimy wygrać. Myślę, że i tutaj no te wyniki, tamten przegrał, no ten wygrał. Przemotywacja właśnie w tym, a zapomnieliśmy właśnie to, że ta piłka, no tu naszą wartość, no to plus, jak jsme właśnie wygrywali mecze i tutaj no, u siebie z Polonią Warszawa, z Polonią Bytom, a wszystkie no te mecze, tak z tym właśnie to, co mówił trener, skupiony na ten swój cel i jak wygrać, a mentalnie bardzo dobrze poukładani. A dzisiaj, no ta piłka, że będzie zawsze o momentach 3-4. Ja bych tutaj widział tutaj jako no te trzy, ale to już są sprawy drugorzędne. Ale to, że właśnie jako no ten mental ma duży na to wpływ. Pierwsza właśnie, bo ten mecz jako je o szczegółach, jakby trzeba Paweł dał bramkę, tak by možno przyszedł ten spokój. Ale říkám, možno. Druga sprawa, stracimy bramku, a zwariujemy. No tak jsme stracili bramku, ok, jsme zrobili blend. A trzecia właśnie żółta kartka. A je po meczu. A jeszcze mamy czwartą. A myślę, że jakbyśmy trzeba grali się 15 minut, no tak ten mecz, że będzie przerwany, bo dostajemy tych kartek 4-5. I po meczu każdy, że ma krzywdu, że właśnie coś. A że jako tu, jako co se týče mentalny poziom a utrzymanie emocji, tak jsme jako egzamin bardzo nieudany.
A teraz czas na komentarze zawodników Rozwoju oraz Radomiaka.
Chcieliśmy powalczyć o pełną pulę i myślę, że to było na meczu widać. Zagraliśmy, uważam, dobre spotkanie jako drużyna, naprawdę konsekwentnie i zorganizowani byliśmy bardzo dobrze i summa summarum to nam przyniosło 3 punkty. Ciężko, na razie te boiska nie są super, chociaż tu całkiem nieźle wyglądało, ale Ale myślę, że przede wszystkim walka i determinacja, tak jak mówię, zaangażowanie, ta konsekwencja to nam dzisiaj przyniosło 3 punkty i z tego się naprawdę cieszymy, bo jesteśmy w takiej sytuacji, że tych punktów po prostu szukamy wszędzie.
Radomiak troszeczkę wam pomógł w odniesieniu tego triumfu. Najpierw dwie niewykorzystane sytuacje sam na sam, potem te czerwone kartki. I właśnie o te czerwone kartki chciałem zapytać, zwłaszcza o tą sytuację z 93 minuty bodajże z doliczonego czasu gry. Tam było ewidentne kopnięcie zawodnika Radomiaka.
No, było kopnięcie, myślę, że tu nie ma co dyskutować, trochę puszczały nerwy chłopakom i niefajne zachowanie. Myślę, że sędzia dobrze zareagował i tyle, no nie ma co za dużo filozofować. No, myślę, że nauczka dla tych chłopaków i tyle. No, dla nas dobrze i my się cieszymy z 3 punktów. No, wiadomo, każdy patrzy na siebie, więc mamy jeszcze kupę meczy do rozegrania i w każdym musimy walczyć o 3 punkty, więc cieszymy się teraz z tego zwycięstwa, ale od poniedziałku już patrzymy na następny mecz. No.
Dzisiaj 3 punkty, przed tygodniem punkt. Bardzo dobry start rundy wiosennej. W waszym wykonaniu te punkty są wam potrzebne, bo musicie się w tej lidze drugiej utrzymać. Przynajmniej takie macie plany.
Taki jest cel i do niego zmierzamy. No, tak jak mówię, no każdy kolejny mecz, patrzymy na każdy kolejny mecz, żeby tam ugrać 3 punkty <clears throat> i mam nadzieję, że w czerwcu ten cel zostanie osiągnięty, który mam przed sobą postawiony.
Piotrek, przegrywacie mecz z Rozwojem Katowice 0-1. No nie tak myślę, że i wy, i kibice wyobrażali sobie tą inaugurację rundy wiosennej tutaj na stadionie w Radomiu.
No tak, zgadzam się z tym, że nie tak, nie na to wszyscy liczyliśmy. Wyszliśmy nastawieni bojowo do tego meczu. Każdy liczył na 3 punkty. Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, no bo w tej lidze każdy mecz to jest walka. Jeszcze raz walka przede wszystkim. Wiedzieliśmy, że Rozwój ma nowy zespół, nie wiedzieliśmy, czego możemy się po nich spodziewać. No ale na pewno wiedzieliśmy, że wyjdą i nie oddadzą łatwo pola. No i tak też było. Grali konsekwentnie to, co mieli grać, blisko siebie ustawieni. No i myślę, że nam w drugiej połowie tego zabrakło, takiej właśnie konsekwencji, gdzieś tam determinacji, dużo chaosu się wkradło, niepotrzebnych jakichś tam emocji, spięć. Te kartki też może gdybyśmy grali w 11, może byłoby to inaczej, ale to można sobie teraz gdybać po meczu.
Właśnie chyba możecie żałować tych niewykorzystanych sytuacji sam na sam, bodajże w pierwszej połowie były takie dwie, w drugiej też mieliście fajną, klarowną sytuację. Gdybyście wtedy strzelili, no to pewnie ten mecz ułożyłby się inaczej.
No na pewno grałoby się nam łatwiej, bo Rozwój musiałby się odkryć, to oni musieliby konstruować akcję, my moglibyśmy trochę inaczej też mądrzej do tego podejść. No nie stało się niestety tak, jak chcieliśmy, gdzieś tam zabrakło precyzji, zimnej krwi też w tej pierwszej sytuacji. No i niestety, no, dzisiaj 3 punkty jadą do Katowic i co, możemy tylko ciężko trenować i liczyć na to, że w następnym meczu się odkujemy. Chociaż też nie będzie łatwo, bo wiadomo, że każdy mecz to jest walka.
Powiedz, jakie nastroje panowały w szatni po tej porażce?
No na pewno parę słów sobie powiedzieliśmy. Gdzieś tam każdy miał jakieś spostrzeżenia. Mówię, trochę pokrzyczeliśmy, no ale myślę, że każdy pojedzie do domu, zastanowi się i jutro na spokojnie przeanalizujemy wszystko. Po prostu, żeby w nerwach nie powiedzieć za dużo, gdzieś tam, żeby nie było później problemów w szatni i najlepiej po prostu pojechać, zastanowić się, czy każdy dał z siebie wszystko, czy każdy zostawił 100% siebie na boisku. No i mówię, pretensje może mieć tylko do siebie, tylko i wyłącznie.
A czy pretensje macie do Dawida Kwieka za jego zachowanie z ostatnich minut?
Ciężko mi odpowiadać za kolegów. No. Ja mówię, no emocje gdzieś tam Dawida poniosły na pewno, no ale no mówię, sędzia też powinien zareagować wcześniej, bo ewidentnie tam zawodnik przytrzymywał piłkę, leżał na niewłaściwej i mówię, no Dawid chciał wybić piłkę, trafił niefortunnie przeciwnika gdzieś tam po plecach, no i czerwona kartka.
Po sobotnim meczu wypada zgodzić się z oceną trenera Wernera Liczki. Mentalnie Radomiak prezentował się gorzej od rywali. Mało tego, po stracie bramki w piłkarzy z Radomia wstąpiła niesportowa złość, a agresja. Nie chcemy pastwić się już nad Dawidem Kwiekiem. To, co zrobił, i tak już nie miało wpływu na wynik spotkania, ale niesmak pozostał i to duży. Jego chuligański wybryk widziało ponad 3400 widzów. Bez względu na to, czy jest to B-klasa, druga liga czy ekstraklasa, na takie zachowanie nie ma miejsca. Co do gry zielonych, to w pierwszej połowie naszym zdaniem zieloni atakowali zbyt małą liczbą zawodników, do tego często oddawali inicjatywę rywalom. W drugiej połowie po stracie gola atakowali głównie skrzydłami, ale nie przyniosło to skutków. Cały czas zieloni mają bezpieczną przewagę nad Puszczą Niepołomice, ale żeby ją utrzymać, trzeba będzie poprawić grę w ataku. Po tym pojedynku na wyróżnienia naszym zdaniem zasługują Adrian Szady, który kilka razy popisał się wspaniałymi interwencjami, i Kamil Cupriak, który bez względu na to, czy grał w pomocy, czy też po czerwonej kartce dla Mateusza Spychały w obronie, był waleczny i sprawiał wiele problemów rywalom. Kolejny mecz Radomiaka już w najbliższą sobotę. Rywalem Zielonych na wyjeździe będzie drużyna Błękitnych Stargard. Najlepiej rundy wiosenne nie zaczęła Broń Radom. Po porażce 2-4 u siebie z Oskarem Przysucha ekipa z Plant na wyjeździe zagrała ze Spartą Jazgarzew. Broń od 27 minuty przegrywała 0-1. Dopiero w drugiej części pojedynku podopiecznym trenera Dariusza Różańskiego udało się zdobyć wyrównującą bramkę. Na listę strzelców w 89 minucie wpisał się Emil Więcek. Broń wciąż jest liderem czwartej ligi, ale jej przewaga nad drugą Wiktorią Sulejówek powoli topnieje. W następnej kolejce broniarze zmierzą się u siebie z LKS Promna. Początek meczu w sobotę o godzinie 16.
A skoro już jesteśmy przy drużynie z Promnej, to w minionej kolejce zawodnicy trenera Marcina Sikorskiego zmierzyli się u siebie z Mazurem Karczew. Pierwszą bramkę dla Promnej zdobył Dominik Sokół w 20 minucie. Drugą bramkę dla gospodarzy strzelił w 65 minucie Kacper Nowocień. Ostatecznie mecz zakończył się zwycięstwem Promnej 2-0, a tak mecz podsumowali trenerzy obu drużyn.
Trudny mecz, dla nas trudny bardzo. Nie wiem jak dla Promnej, gdzie Promna się przygotowywała do sezonu. Tak jak rozmawiałem tu z trenerem, to też na boisku sztucznym, ale no my pierwszy mecz rozegraliśmy na naturalnej nawierzchni w ogóle od 4 miesięcy, bo też mamy do treningu tylko boisko sztuczne. No boisko nie dość, że naturalna nawierzchnia, to jeszcze do tego no, fatalny stan, a przede wszystkim no, wymiary tego boiska bardzo wąsko. Także no, tutaj trudno mówić w ogóle o jakiejkolwiek grze w piłkę. No i w tych warunkach no, chyba zespół Promnej no, był troszeczkę lepszym zespołem. No. Gdzieś tam pierwsza połowa ze wskazaniem na Promną mieli przewagę. Może jakichś sytuacji bramkowych z tego nie mieli, ale jedną, którą mieli, no może dwie mieli, jedną wykorzystali, 1-0 do przerwy przegrywaliśmy. Po przerwie bardzo dobry fragment gry mojej drużyny, bardzo dobre 20 minut, mieliśmy sytuację stuprocentową na wyrównanie, nie strzeliliśmy i po 20 minutach praktycznie pierwsza akcja zespołu Promnej zakończyła się drugą bramką, no i w tych warunkach no można powiedzieć, że ta bramka zakończyła mecz, bo tutaj mówię, no, gdzie zespół na tak małym boisku stanie z tyłu, no to już trudno jest odwrócić mecz.
Chcieliśmy dobrze zacząć u siebie, żeby zapunktować. Zdobyliśmy 3 punkty. Po ostatnim meczu tydzień temu, gdzie nie boję się użyć tego słowa, że byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem, to my mieliśmy więcej sytuacji bramkowych, a przegraliśmy ten mecz, dlatego dzisiaj za wszelką cenę chcieliśmy się odbudować, wygrać. Dzisiaj te 3 punkty są dla nas ważne, bo dla nas każdy punkt to jest jak na wagę złota, walczymy o utrzymanie, ale dzisiaj oceniam ten mecz bardzo pozytywnie, bo myślę, że zagraliśmy dobre spotkanie, byliśmy też zespołem lepszym. Mieliśmy oczywiście dużo szczęścia w drugiej połowie, ale wynik jest 2-0 i z tego bardzo się cieszymy.
Chyba takim kluczowym momentem tego spotkania była to druga bramka dla was, bo ten początek drugiej połowy zdecydowanie dla zespołu gości, który dominował i był blisko strzelania bramki wyrównującej.
Zgadza się, wyszliśmy, mówiliśmy sobie w przerwie, że musimy wyjść od początku, tak samo mocno nastawieni. Wyszliśmy to jakoś słabo, słabo weszliśmy w tą drugą połowę. Nie utrzymywaliśmy się przy piłce, daliśmy inicjatywę gościom. Można powiedzieć, że strzeliliśmy drugą bramkę i to spotkanie spokojnie już się ułożyło pod nas, tak jak sobie zakładaliśmy i cieszymy się z tego zwycięstwa, bo dla nas to są bardzo ważne 3 punkty.
O pomeczowy komentarz poprosiliśmy także nowego zawodnika LKS Promna, Dominika Wolskiego.
Dominik, wygrywacie pierwszy mecz w rundzie wiosennej, pokonujecie przed własną publicznością Mazur Karczew 2-0. Jak ocenisz to spotkanie?
No, zostawiliśmy bardzo dużo zdrowia na boisku.
Bardzo intensywnie <laughs> pracowaliśmy. No i chyba wydaje mi się, że z przebiegu meczu należą się 3 punkty. No.
Zagraliście dobrą pierwszą połowę, w drugiej połowie na początku troszkę tak jakby zabrakło wam sił, takie przynajmniej miałem wrażenie. Mazur przycisnął i chyba kluczowa była ta druga bramka do waszego zespołu, która ustawiła już cały mecz.
Może nie tyle sił nam zabrakło, co weszliśmy na drugą połowę i bardzo klarowne sytuacje miał Mazur Karczew. Całe szczęście dla nas nie strzelili, no i mogliśmy ich dobić drugą bramką i już tak się mecz ułożył nam.
Obecnie drużyna z Promnej ma na swoim koncie 20 punktów i zajmuje w tabeli czwartej ligi 14. miejsce. I to wszystko w tym wydaniu raportu piłkarskiego. Do zobaczenia za tydzień.